Psik, psik.
Siup, siup.
Psik, psik.
Myju, myju.
Czy z tamtej strony masz też już czysty ekran? Czy my tylko od wewnątrz myjemy?
Ekran.
Ekran.
Ale zapraszamy
Albo monitor.
Was na odcinek, w którym chcemy pogadać o tym, że mamy tutaj różne środki czystości. Chodźcie, chodźcie z nami, idziemy posprzątać.
Zapraszamy na dyżury. Dyżur sprzątający, dyżur modlitewny, dyżur pogodnego wieczoru, dyżur zmywający, mamy jeszcze liturgiczny. Jaki jeszcze mamy?
No czasami nawet dyżur miłosierdzia możemy spotkać.
Tak, i wiele innych, które sobie wymyślimy dyżurów. I po co to wszystko jest? Otóż idea taka jest też, że oaza to jest forma rekolekcji przeżyciowych. I to przeżycie odbieramy w taki sposób, że przeżywamy wszystkie te tajemnice w sposób bardzo nas dotykający, dotykający serce, ale również przeżywamy wspólnotę poprzez to, że robimy coś konkretnego dla wspólnoty. A jak zrobić coś konkretnego dla wspólnoty? Zmywać, sprzątać, ścierać kurze.
Ale też, wiesz co, myślę sobie, to jest tak, że to jest dom, a w domu każdy ma jakieś zadania. Znaczy, w sensie, jak my je wypełniamy, to mamy takie poczucie, że to jest też nasze.
No. I dla mnie naprawdę niezwykłe też doświadczenie, to pamiętam ze swojej pierwszej oazy, że jak fajne może być zmywanie naczyń, jak fajne może być sprzątanie po kimś, jak fajne może być to, że my to wszystko robimy razem. I mam wrażenie, że chyba nie ma nic bardziej jednoczącego wspólnoty jak wspólna praca.
No dokładnie, to jest też taka fajna forma bycia ze sobą. Tam jest multum jakiejś zabawy, takiej radości, nie? Pozytywnej energii młodych ludzi.
No, śpiewanie barki przy zmywaniu naczyń.
I to nie 21:37. Nawet można w południe wtedy śpiewać.
Tak, Abba Ojcze, chwytanie się za ręce i ta piana, która...
Śmigus dyngus, że tak powiem, który jest jakby w czasie zmywania. Jest to naprawdę fajny taki czas, bardzo, bardzo, bardzo pozytywny i bardzo radosny i taki pokazujący w ogóle, że praca, którą robię, może być naprawdę fajna. Ona jest przydatna dla innych, nie?
I to jest też fajne, nie wiem, czy ty pewnie się z tym spotkałeś, że później rodzice Się pytają, co z tymi moimi dziećmi się stało, bo wrócili z oazy, jak wcześniej nie chcieli sprzątać, tak teraz sprzątają, jak wcześniej nie chcieli zmywać naczyń, tak teraz zmywają. Co się z nimi stało? No to się stało, że doświadczyli tego, że to naprawdę może być fajne i dawać radość.
Znaczy w ogóle też jest tak, że niektórzy pierwszy raz pewne rzeczy robią.
A to prawda akurat.
I tego się uczą i to też jest w ogóle, myślę, fajne i takie przydatne w życiu, nie? Więc warto, słuchajcie, pamiętać o tym, że te dyżury naprawdę są super i chcemy je wypełniać z radością.
I jeżeli chcesz być ogarniętym człowiekiem i wiedzieć, jak się lata na miotle i jak się nią też sprząta, to zapraszamy do oazy. Cilin Bank, zero kamienia.
Dobra, słuchajcie, o czym my tu chcemy w ogóle